Halo, halo, witam wszystkich w kolejnym odcinku, a dzisiaj powiemy sobie o czymś, co można by nazwać, nie wiem, farm hunting, jakkolwiek chcecie, tak możecie to nazwać. Generalnie chodzi o to, że będziemy uderzać w farmy nieprzyjaciela. Wiele osób uważa to za potwarz, za coś, co w ogóle wstyd to w ogóle robić. Natomiast ja uważam, tak jak mówiłem kiedyś już, że jest to po prostu element gry i są tego pewne plusy, więc szczerze to jakoś wielce nie rozumiem, dlaczego, to znaczy rozumiem pewne powody, dlaczego jest to jakby tak przez niektórych piętnowane, czy tam znienawidzone, natomiast uważam, że to też może mieć jakby swoje plusy. Także zaraz o tym powiem. No ale to ma być bardziej taki podręcznik, jeżeli byście chcieli to zrobić, to jak zrobić to dobrze. Przede wszystkim warto zadbać o dodatek do ataku tym razem, czyli nie obrona jak zwykle, tylko atak, żeby jak najszybciej tych farmerów się pozbyć. Jeśli jest runa do szybkości, to też bardzo polecam. Ja niestety nie mam. Można wziąć sobie jeszcze tytuł Sprawiedliwość, czyli Justice. Wtedy też będziemy jeszcze szybsi, praktycznie nie do dogonienia. Ja tutaj tego nie będę robił, bo zasadniczo tego wydaje mi się nawet nie potrzebuję. Dobrze, no to ruszamy. Jak widzicie, mam tutaj już farmy wyszukane. Wcześniej robiłem sobie taki trochę research i często używam swojej farmy i rozmowy z nią i tutaj mam po prostu już odnalezione pewne farmy, które za niedługo odwiedzimy. Mam nadzieję, że odwiedzimy, że będziemy pierwsi, bo jest taka duża możliwość, że ktoś się tam pojawi przede mną. No ale dobra. Jaki marsz wybierzemy? Ja wybieram oczywiście jako pierwszego Double C, czyli króla prędkości, a jako drugiego do niego wybiorę Newskiego. I teraz uwaga, nie wybiorę T5, które są trochę wolniejsze, tylko wybiorę T4. One co prawda nie mają takiego uderzenia, natomiast nie o uderzenie będzie mi tutaj chodziło, a będzie mi chodziło o szybkość właśnie. Widzimy, że oni się tutaj pojawią już za 4 minuty. O, teraz się trochę zmieniło, za 5 minut jednak, tam może bliżej 6, ale to nie jest takie ważne. Niech oni sobie tutaj idą. Czyli oprócz tytułu i buffu i runy, co jeszcze warto zadbać? Warto na pewno zadbać o odpowiedni ekwipunek. I ten ekwipunek też będzie oczywiście związany z szybkością. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Oczywiście Windswept, Czyli tutaj mam wszelkie buffy do szybkości. Niektóre mają specjalny talent z piechoty, bo ja ich na co dzień używam w piechocie, ale to nie ma większego znaczenia. Tutaj też akcesorium, które daje mi 5% do szybkości. I w zasadzie jeżeli używam właśnie tych moich T4, to bardzo, bardzo ciężko będzie mnie dogonić. Zasadniczo będę na tyle szybki, że zobaczycie, raczej nikt nie będzie mnie gonił. A szkoda, bo to byłoby coś ciekawego. Ja wcześniej próbowałem i liczyłem na to, że ktoś zacznie mnie gonić, ale niestety tutaj nic ciekawego się nie dzieje. Dobrze. Generalnie nie polecam robić tak, jak ja teraz robię, czyli robić jakichś takich bardzo długich przejść, bo widzicie, ta linia zielona, która tutaj jest, ona jest widoczna dla wszystkich. Czyli jeżeli ktoś teoretycznie chciałby mnie zaatakować, to będzie to widział doskonale. Natomiast tutaj przeciwnika już w ogóle praktycznie nie ma, więc raczej nikt mnie nie zauważy, nikt nie będzie mnie atakował. No i właśnie przechodzimy do sedna sprawy. Może plusy i minusy w ogóle takiej akcji. Ona jest w ogóle możliwa z jednego powodu tak naprawdę. Ponieważ my mamy te bramy tutaj, których nie może nam przeciwnik odebrać, więc możemy wchodzić i wychodzić do tej strefy Okuri, kiedy tylko chcemy. Natomiast nie mamy tam żadnego terytorium, tak? Więc przeciwnik jakby wygrał, myśmy tam w ogóle nie walczyli po pierwsze, no ale powiedzmy, że przeciwnik wygrał tą strefę i może ją sobie gospodarować, tak? Czyli może tutaj spokojnie usadzić sobie swoje miasta i teoretycznie może tutaj też zbierać surowce. Natomiast właśnie tutaj chodzi trochę też o naszą pracę i to jest zasadniczy plus. Tutaj te surowce będą lepsze, lepsi będą też barbarzyńcy. Natomiast naszym zadaniem trochę jest zabijać tych farmerów. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my im pokażemy, że tutaj, mimo że to jest ich strefa i oni tutaj nie mogą zbierać surowców, to jest to dla nas na plus, ponieważ muszą wtedy wrócić się po prostu do tej bazowej strefy i tam zbierać surowce zupełnie tak, jak my to robimy. Czyli mimo to, że wygrali tą strefę, to w większości tych plusów, jak właśnie barbarzyńców, jak właśnie lepsze surowce, tak naprawdę nie mogą używać, bo jeżeli zaczną je zbierać, to my ich po prostu zdejmiemy. Jeżeli używamy takich szybkich marszów jak ja, to w zasadzie ten marsz jest niemalże nie do dogonienia. Mogą próbować różnych opcji, mogą zbierać surowce za pomocą T1, Siege, natomiast to wiecie, nawet jeżeli nie będzie, ja ich zaatakuję i dla nich to nie będzie wielka strata, to jednak tych surowców nie zbiorą, tak? Czyli są mimo wszystko do tyłu. I widzicie tutaj u nas po kilku dniach takich akcji, ja w zasadzie nie robiłem tego wcześniej, na jedną się wybrałem taką jazdę próbną, ale już praktycznie wypleniliśmy ich tutaj w całości, czyli oni tu w zasadzie w ogóle nie stacjonują, nie zbierają w tej części surowców i bardzo dobrze, muszą się wrócić do swojej strefy, którą są wcześniej. Kolejny plus jest taki, że oczywiście wszystko, co rywal traci, jest dla nas na plus, ale to są minimalne straty, także one się aż tak nie będą liczyć, natomiast fajnie możemy ich trochę znowu, wiecie, poirytować, zaznaczyć swoją obecność i sprawić, żeby wiedzieli, że po prostu my tu jesteśmy i nie mogą się tutaj czuć komfortowo. Kolejny plus jest taki, że mamy tutaj takie osiągnięcia, które musimy zrobić i zobaczcie, tutaj jest takie związane z killami i tutaj mamy, zobaczcie, 15 milionów albo 30 milionów zabitych jednostek nieprzyjaciela i generalnie moim zdaniem całe te osiągnięcie jest bezsensowne, ponieważ jest to 30 milionów, ale nie jest powiedziane, jakie to mają być jednostki. Więc bardzo często ludzie między sobą zabijają te jednostki najmniejsze T1, ponieważ leczenie ich jest dosyć, dosyć tanie i pod koniec KVK niemalże każdego są takie wymiany, tak, że ja zabiję twoje, ty zabijesz moje i razem osiągniemy te nagrody. Generalnie wydaje mi się, że koszt surowców w porównaniu do tych nagród nie jest jakby warty tego, także można, no ale oczywiście w ten sposób, jeżeli ja będę zabijał te farmy, w których w większości jest T1, to na przykład wcześniej wybrałem się na dosłownie jakieś 15 minut i udało mi się nabić pół miliona takich killi, tak? Co oczywiście w normalnej wojnie kosztowałoby mnie mnóstwo surowców, a tak to w zasadzie zrobiłem to za darmo, tak? Czyli nie będę teoretycznie, gdybym to robił częściej i byłoby to możliwe, no to wiecie, nie musiałbym się jakby z nikim tutaj specjalnie wymieniać, tak? Tylko po prostu robię to za darmo. Nie muszę też oddawać nikomu tych killi, leczyć się w szpitalu, bo po prostu wróg za to płaci, tak? Czyli gdzieś tam jest to też korzyść. Natomiast minus tego jest taki, to znaczy kiedyś tak było, że nie wiem, czy to nadal funkcjonuje, ciężko mi powiedzieć. Kiedyś tak było, że właśnie było to strasznie piętnowane, ponieważ no niestety były osoby, które zamiast na przykład dołączyć do wojny, kiedy ta wojna jest, to właśnie zajmowali się takimi akcjami albo nabijali sobie punkty zabicia, które kiedyś były naliczane zupełnie inaczej i też były według numerów. No i wiecie, nabijali sobie te punkty, niby było pokazane, że zabili dużo jednostek przyjaciela, a tak naprawdę zabijali tylko te farmy, także nie byli jakimiś wielkimi wojownikami. Wydaje mi się, że stąd wyszła taka fama, że wiecie, farm killer i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj na szczęście takimi rzeczami nie muszę się przejmować. Moje królestwo mnie zna, wie na co mnie stać. Wiecie, tam jeżeli nawet ktoś coś napisze na tym czacie z Lost Kingdom, to ja i tak go nigdy nie czytam, także totalnie się nie przejmuję. No i zobaczcie, mój Double C już tutaj przyjechał na miejsce, no i zaraz zobaczymy, co to jest za jednostka. Także jest taka zła fama. I tak jak mówię, wydaje mi się, że to jest trochę tak, jak kto lubi. Ja widzę z tym więcej pożytku dla sojuszu niż jakichś negatywów, więc ja absolutnie jako oficer nigdy nie mówię, żeby a nie wiem, nie róbcie tego, czy coś tam. Nie, absolutnie nie. My i tak zbieramy statystyki i te kile T1 do naszych statystyk królestwa się nie liczą, więc jeżeli ktoś to robi, to super, bo to, tak jak mówię, nie jest w stanie sobie jakby nabić statystyk, które później zliczamy na koniec KVK, a zawsze jest to jakieś uderzenie w nieprzyjaciela, które jest generalnie pozytywne. Także zobaczcie, ja mu tutaj trochę tego zdejmę, zobaczę, co tam miał. No i zobaczmy. O, nie mogę kliknąć, jakie to są jednostki, co ciekawe. Nie wiem dlaczego. Spróbujmy jeszcze raz. Nie ma tutaj nic. Nie wiem dlaczego się akurat teraz nie klika. Ok, mój marsz się tutaj zatrzymał. A, coś tutaj przerwało mi łączność i dlatego. Czekajcie. Ok, jesteśmy z powrotem. Łączność wróciła. Możemy zaatakować kolejną farmę. No i tak sobie tutaj będę chodził. Wydaje mi się, że były tutaj jeszcze jakieś farmy do zaatakowania. No to właśnie to przeglądanie mapy jest elementem tak jakby tego. Tutaj niestety nie ma tych farmerów zbyt dużo, więc będę się musiał trochę nachodzić, ale dla mnie to jest żaden problem. O, tutaj są jakieś, zobaczcie, nawet całkiem fajne. O, ktoś został chwycony, pewnie się teleportował, żeby właśnie też kogoś zaatakować i mamy z tej okazji prison, ale nie chcę przerywać tego filmiku, żeby nagrywać jakiś o zupełnie, zupełnie innej treści. Także zobaczcie, o, zobaczmy jeszcze ten raport właśnie, który był wcześniej. Tutaj na pewno, o, tutaj T2, a tutaj będziemy mieli też T1, T2, także generalnie nic specjalnego. Ale mi tutaj szczerze, tak jak mówię, mi nie chodzi o to, żeby tutaj jakieś kile nabijać, jest to mi generalnie zbędne i niepotrzebne. Natomiast chodzi mi o to, żeby oni opuścili tą strefę, żeby tutaj po prostu nie wchodzili, żeby im zrzedło po prostu wysyłanie tych farm, żeby nie chcieli po prostu tutaj przebywać, skoro więcej tracą niż zyskują na tym farmieniu. Więc Jak tutaj się nie opłaca zbierać surowców, to koniec końców jest taki, że po prostu nikt tu nie przebywa. Ja też nigdy nie przebywam w takich strefach, jeżeli tylko, nie wiem, nie muszę budować flag, czy nie mam jakichś tam, powiedzmy, swoich oficerskich obowiązków, to w tych strefach po prostu nie przebywam, tak? Wolę gdzieś być w bezpiecznej strefie, gdzie jest może ciasno, ale przynajmniej mam pewność, że te surowce mogę sobie spokojnie zbierać, a to na wojnie jest ważne, no i wiadomo, że na wojnie te surowce zbieramy często. Okej, dobrze, no to ja poszukam czegoś dalej i będę robił teraz tylko takie krótkie urywki z uderzenia. Jeszcze zobaczmy, co tutaj nam się udało trafić. O, tutaj T1, tutaj też. O, tu nawet T4. Także zobaczcie, trochę go to będzie bolało. Oczywiście nic wielkiego, nie zmieni to żadnego obrazu, ale coś tam się stanie. Dobra, to za chwilę się połączymy. Ok, tutaj mamy, widzicie, jakiegoś kolejnego delikwenta. Zawsze warto uważać, czy to nie będzie jakiś pełny marsz. Tutaj akurat nie. Także możemy spokojnie wracać. O, zobaczcie, jest ich więcej. Doskonale. Mam cały czas nadzieję, że ktoś zacznie mnie gonić. Jeszcze chciałem dodać taką informację, że ja uważam, że generalnie to jest bardzo fajny sposób dla początkujących, którzy może jeszcze nie mają takich mocnych marszy, żeby uczestniczyć w takiej pełnej wojnie. Trochę może się też tego boją. Na tej zasadzie można sobie to trochę kill pointsów nabić, co może dla niektórych będzie fajne, ale też fajne jest to, że naprawdę przy tym trochę się też nabywa takiego obycia w ogóle w polu walki, jeśli chodzi o poruszanie się, tak? Gdzieś tam uciekanie, przemieszczanie się, jak to zrobić dobrze, tylko jednym marszem. Oczywiście nie jest to taka sytuacja czysto wojenna, tak? To jest jednak troszeczkę, znaczy no może nie, nawet nie troszeczkę, tak? No, jest to zupełnie co innego. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli ktoś w ogóle jakby raczkuje w tym polu, to warto się wybrać na taką wycieczkę i sprawdzić sobie, jak to wygląda, tak? Czyli właśnie sobie zobaczyć, ok, tutaj tego zaatakuję, tutaj coś będę musiał uciekać, bo to naprawdę dużo, dużo nam pozwala zrozumieć tego, jak te pole bitwy wygląda, natomiast nie są też jakby takie, nie ma takich, że tak powiem, efektów, nie są one już takie fatalne, jeśli chodzi o skutki, tak? Także warto sobie właśnie najpierw poćwiczyć na takich jakichś prostszych rzeczach, jeśli chodzi o walkę z przeciwnikiem, a później przejść do czegoś większego.
Ok, dobrze, tutaj znowu jakieś T1, nie, T4, o zobaczcie, całkiem nieźle, no to pięknie. Dobrze, i tu też T4, no to super. Tak, także mam nadzieję, że pozostałe to też będą T4, chociaż tak jak mówię, no tutaj nie ma to większego znaczenia. Natomiast zobaczcie na ten mój marsz, on ledwo w ogóle odczuł te parę uderzeń i tak jak mówiłem wcześniej na jednym takim wypadzie 15-minutowym pół miliona jednostek przeciwnika, z tym, że tak jak mówię, one wszystkie są niemalże nic nie warte. Ok, i tutaj widzimy kolejny atak i zobaczcie, jestem teraz z drugiej strony i warto sobie zapisywać te miejsca, bo ja ich nie pamiętam, a teraz mogę sobie szybko kliknąć i już wiem, do którego miejsca chciałem się wybrać. Tak, ono jest chyba akurat blisko. No, może nie tak bardzo. Wydawało mi się, że było trochę bliżej. Czy mamy tu coś jeszcze po drodze? Warto sobie się zawsze rozejrzeć. Może akurat w tym momencie, w którym nie patrzyliśmy, ktoś zdecydował się coś tam wysłać. Jak widzicie, tutaj przy bramie niektórzy czują się pewniej, że może tutaj nie każdy się wybierze. Natomiast no niestety na razie nie udało mi się nikogo zaczepić. Nikt się nie zdenerwował, nikt nikogo nie wysłał. Także cały czas czekamy. Ok, tutaj widzimy, że kolega ma tych farm dosyć sporo. Zobaczymy, co tam ma w środku. O, farmerzy. Czasem jest pełny marsz, także trzeba uważać, tak? Niektórzy tutaj użyją na przykład pakala, tak? Żeby mieć jakby bardziej pewne to zbieranie, że ktoś musiałby wysłać 5 marszy na przykład na nich, żeby ich stamtąd wykurzyć. Natomiast wtedy też jak gdyby traci, no bo <laughs> może go po pierwsze ktoś zaatakować, a po drugie wiadomo, no Pakal będzie te surowce zbierał dosyć długo. Okej, dobra, tutaj ta Kleopatra to nie wiem ile tam jest tych jednostek, ale to mi się podoba. <laughs> Im więcej, tym lepiej generalnie, jeżeli się uda trafić, to jest super. Także to, co teraz się dzieje, to mi się bardzo podoba. Niekiedy też się zdarza, że w takim polu jest miejsce zbierania surowców z sojuszu. Wtedy to jest nie lada gratka. Trzeba się wtedy tylko dobrze ustawić, tak? Trzeba się ustawić w ten sposób, żeby być tam wtedy, kiedy ona się zamyka i wtedy te wszystkie marsze są rozsyłane. Je dosyć dobrze widać na mapie, także na przykład tutaj widzę, że tu jest takie jedno miejsce. No właśnie, akurat jest niemalże dopiero zaczęte. Natomiast jak tu by była końcówka i ja byłbym, że tak powiem, na miejscu, no to wtedy naprawdę jest to dla mnie duży plus.
Ponieważ po prostu mogę zaatakować duże jednostki. Do tych miejsc zazwyczaj są wysyłane pełne marsze albo po prostu duże marsze i wtedy rzeczywiście można temu przeciwnikowi nie tylko trochę uprzykrzyć życie, ale rzeczywiście można zrobić komuś taką praktyczną krzywdę. Okej, dobrze. Muszę przyznać, że na dzień dzisiejszy dla mnie to już jest troszeczkę nudne, takie bieganie tutaj, natomiast myślę, że przy filmiku jest trochę ciekawiej. Myślę, że jeszcze jednego sobie tutaj zaatakuję i zaraz będę się zawijał do domu. Okej, no to ostatni i wracamy. Okej, powrót będzie trwał 7 minut, natomiast ja jestem niemalże pewny, że nikt tutaj mnie nie zaczepi. Jeśli by tak było, to na chwilę się rozłączę. Zobaczę jeszcze, czy po drodze coś ciekawego tutaj mnie nie czeka. Natomiast wydaje mi się, że nie. Także widzicie, tak to mniej więcej wygląda. Ja, tak jak mówię, nie widzę w tym nic specjalnie złego. Wydaje mi się, że są plusy. Rozumiem też tych, którzy jakby to piętnują, bo jest trochę tego zła historia, szczególnie jeżeli ktoś, wiecie, walczy tam na przykład o tego Mightiest Governor, to wtedy rzeczywiście jest to trochę nie fair, że jedna osoba walczy, a druga w ten sposób sobie gdzieś tam te kile nabija. Natomiast jeżeli to jest w takiej sytuacji jak teraz, że ja w zasadzie nikomu nie robię żadnej krzywdy, nie ma tutaj żadnego eventu, tylko po prostu trochę gnębię nieprzyjaciela, to wydaje mi się, że to jest nawet pozytywne. Także tyle, dzięki i do zobaczenia. Cześć. Ok, tutaj może się jeszcze uda ciekawostka, bo wydaje mi się, że to jest pełny marsz, tutaj specjalnie przygotowany dla mnie jako pułapka. Także ja spróbuję go tak lekko zaatakować i później od razu będę uciekał. O, zobaczcie. A nie, nie, jednak nie. Myślałem, że to jest jakiś pełny marsz. O, tutaj próbuję uciekać, ale chyba nie przede mną. To się nie uda. Mój Double C jest tutaj zdecydowanie za szybki. Co on powinien zrobić? Powinien skoczyć do miasta, jeżeli już chciał uciekać. Natomiast nie zrobił tego. Co ciekawe, tu jest drugi raz ten sam gracz. Jestem ciekawy, czy on będzie próbował w ogóle się wycofać. Będzie miał ciężko, natomiast gdyby zrobił to w tej chwili, to może udałoby mu się uciec tutaj do miasta. O, widzicie, on się próbuje teraz wycofać do siebie. O, może spróbuje do tego miasta uciec. To by był dobry pomysł. Myślę, że to zrobi, bo jak widzicie, no ja nie jestem w stanie go dogonić, jestem jeszcze dosyć daleko.
No, ruszaj do miasta. Ha, wraca do siebie. No, to jest głupi pomysł. Czekajcie, ja spróbuję tutaj. O, w końcu wymyślił, że musi do miasta wracać. Dobra, nie uda mi się go dogonić. Niestety. Dobra. Wracamy. To koniec. Już na pewno. Także na razie, cześć. A nie, jednak zobaczcie, zdecydował się mnie gonić. No to teraz zobaczymy, czy mnie dogoni. Ja tu nie zamierzam z nim generalnie walczyć, ale zobaczymy, czy mu się uda mnie dogonić. Wydaje mi się, że nie. Nie wygląda tutaj na jakiegoś wprawnego gracza. Ja też nie jestem specjalnie wprawny, ale myślę, że on mając z przodu XY nie jest w stanie absolutnie mnie dogonić. O, tutaj skacze, ale nie tak efektywnie jak ja. Poczekamy na niego. Nie, chyba nie chce się bawić. No to dobra, jedziemy do domu. <laughs> No okej, to teraz już definitywnie koniec.